Cześć wszystkim, tutaj Damian, witam was prosto z Filadelfii i czas na szybki raport przed pierwszą nocą WrestleMania. Jeszcze za dużo miasta nie zwiedziłem, dopiero dzisiaj właśnie będę to robił. Wczoraj bardziej się tak aklimatyzowałem, że tak powiem, bo trzeba było dojść do siebie po podróży. Byłem jednak w sklepie WWE, by zobaczyć co i jak, ale niestety najfajniejsze rzeczy zostały już wyprzedane. Nie wiem, czy tam można było nagrywać, czy nie, bo po chwili jakiś gość zaczął do mnie machać, ale coś tam nagrałem, żebyście mogli zobaczyć teraz, jak to wyglądało. No, ogółem większość rzeczy idzie normalnie dostać online, tak naprawdę nie wiedziałem, co było ekskluzywne, a co nie, więc tak za bardzo się tym nie ekscytowałem, ale jakieś drobne upominki ze sobą przywiozę. Może coś dla was, oglądajcie mnie uważnie, ale dobra, no dzisiaj WrestleMania. Ogółem noc druga będzie ciekawsza, tak mi się wydaje, ale dzisiaj też mamy solidne starcia i pozwólcie, że tak naprawdę rozpoczniemy szybki komentarz. Moje typy, oczywiście wy też przedstawcie swoje typy w komentarzach, bo właśnie po to są te komentarze. Wydaje mi się, że rozpoczynamy od pojedynku Ripley z Becky Lynch. Ogółem myślę, że to może być jedna z najlepszych walk tego wieczoru i stawiam tutaj jednak na to, że Rhea dalej będzie mistrzynią, bo wydaje mi się, że jak ktoś ma przejmować ten pas od niej, to nie wiem, może jakaś świeższa twarz, choć trudno powiedzieć właściwie, no może Becky wygra, by dalej promować swoją książkę, jest taka opcja. Za bardzo mi nie robi, kto wygra ten pojedynek, wiem jednak, że to będzie naprawdę fajna walka, czuję to i mój typ to jednak Rhea. Więc dobrze, następnie mam tutaj Gunthera kontra Sami Zayn i no Sami jakoś mocno nie został przedstawiony w tej budowie, trochę mu ten Gable pomagał, prawda, jednak nie wiem, może dojdzie właśnie tutaj do interwencji Gable'a, obróci się przeciwko Samiemu i tym samym oni będą ze sobą rywalizować, a Gunther będzie szukał nowego przeciwnika. Bronson Reed wygrał ten Andre the Giant Memorial Battle Royale, który był obrzydliwy po prostu, obejrzałem cały SmackDown wczoraj i nie warto było. Ale tak, Bronson to wygrał i Bronson powiedział, żeby Gunther uważał, a może to Sami będzie miał uważać, bo nie, no Sami wydaje mi się, że nie. Tutaj nie będzie żadnej niespodzianki. Mój typ to Gunther i też jakoś nie wydaje mi się, by to Sami miał właśnie zakończyć jego długie panowanie. Mamy też walkę kobiet 3 na 3. Nie zdziwię się, jak WWE od razu będzie chciał tutaj dać wielki moment Jade Cargill i że to właśnie jej drużyna odniesie zwycięstwo, ale tutaj też nie ma jakiejś dużej historii, no nie tak dawno dopiero Jade co się pojawiła, taki trochę zapychacz, żeby umieścić po prostu te kobiety na WrestleMania, bo chyba ogarnęli, że nie mają na to pomysłu, więc ja tutaj stawiam na ekipę Jade, ale też myślę, że to może być mocne starcie, no i jedno z najciekawszych, prawda, czyli Jey Uso kontra Jimmy Uso i tak się zastanawiam. No tak patrzę na to, że Jey jest numerem 1, nie? Że Jimmy to nie jest traktowany poważnie przez nikogo i tak nie wiem, bo na razie to wszystko wydaje się być oczywiste, ale to nie może być oczywiste, więc nie wiem, no wydaje mi się, że będą chcieli dać moment Jeyowi, ale się nie zdziwię, jak może nawet dojdzie tutaj do interwencji Bloodline i Jimmy wygra i na przykład Jey będzie miał rewanż we Francji właśnie na tym Payback, więc wiecie co, tu zaryzykuję. Nie mówię, że chcę, by Jimmy wygrał, wydaje mi się, że Jey powinien, ale to będzie taki kontrowersyjny typ. Wygrywa Jimmy Uso po interwencji Solo Sikoa. No raczej Roman Reigns mu pomagać nie będzie, nie? Następnie walka, która może dostarczyć wielu niesamowitych spotów, czyli Six-Pack Ladder Match o pasy tag team. Wydaje mi się, że tutaj te pasy zostaną rozdzielone ze względu na to, że bierze udział 6 tag teamów. W końcu mamy niby podział na brandy, więc zakładam, że będzie dwóch zwycięzców i tego się trzymam.
I może dojdzie tutaj do czegoś śmiesznego, że R-Truth zgarnie na przykład dwa różne pasy. To byłoby w jego stylu. Nie mogę się tego doczekać, bo naprawdę tu musi być rzeź. Nie tyle osób w ladder meczu. Stawiam, że wygrywa Austin Theory wraz z Graysonem oraz Tommaso wraz z Johnem Gargano. Judgment Day kompletnie traci pasy i może pod wpływem frustracji Damien Priest będzie chciał później wykorzystać walizkę, choć nie wiem, czy tej nocy, prawda? Ale jeszcze jest jedno starcie, mianowicie Dominik Mysterio i Santos Escobar kontra Rey Mysterio i jak się dowiedzieliśmy na SmackDown, partnerem nie będzie Dragon Lee, tylko ma to być Andrade, ale może Andrade też zostanie wyłączony, tak jak został wyłączony Dragon Lee, no na pewno to był Carlito, ale nie zdziwię się, jak koniec końców Carlito też zastąpi <laughs> tego Andrade na WrestleMania, bo widać, że Carlito chce być tak obok tego Reya, że chce z nim walczyć, tylko no tak, no Rey nie odwzajemnia tego. Tu moim typem będzie, że Dominik wygra, nie? Dominik z Santosem wygrywają taki rewanż, no i nie wiem, może na następnej WrestleMania taka kariera Reya Mysterio na szali, bo w końcu to Rey wygrał na ostatniej WrestleMania z Dominikiem, ta rywalizacja jeszcze się nie kończy. No i drodzy widzowie, main event, creme de la creme, tutaj same wejścia pewnie zajmą z 20-30 minut. Seth Rollins oraz Cody Rhodes kontra The Rock oraz Roman Reigns. Tutaj na ratuszu normalnie plakat wywieszony właśnie z tą walką. Jej moim marzeniem było zobaczenie The Rocka na żywo i tak jak ja się powtarzałem w ostatnim czasie, według mnie tu wynik może być tylko jeden. The Rock oraz Roman Reigns wygrywają i mamy jutro Bloodline Rules. Nie nastawiam się tutaj na jakieś wielkie show wrestlingowe, bo zakładam, że zarówno Roman, choć najważniejsze to jest to, żeby The Rock się oszczędzał, bo wiele lat już The Rock nie walczył, prawda? Ale to starcie to będzie pojedynek aury, nie? Tutaj każdy ma aurę i The Rock ma największą z nich. I naprawdę tutaj ja nie oczekuję jakiegoś niesamowitego show, niesamowitych spotów, ale po prostu, nie wiem, tu może paść 5 różnych ruchów, a i tak ja będę zadowolony, bo po prostu chodzi o to, by zobaczyć dla mnie to na żywo, no ale wiecie, o co chodzi, to są takie postacie, że no nie wiem, czego oczekiwać od tej walki. Mówię, ja po prostu oczekuję show. Wydaje mi się, że to Roman musi prowadzić tę walkę ze strony tego złego tag teamu, ale no jednak The Rocka na pewno zobaczymy w ringu. Nie wiem, no jeśli chodzi o typ, to mówię Bloodline Rules i jutro kompletny chaos w main evencie, doprowadza to do... Ale o tym sobie pogadamy jutro, nie? Jak gdy wrócę z WrestleMania, od razu nagram swoje reakcje na żywo, będę też zapisywał jakieś notatki sobie, żeby, wiecie, mieć jakieś świeże myśli, bo pewnie wiele zapomnę. Na samej WrestleMania oczywiście ja tam nie będę za wiele nagrywał, po prostu jakieś ujęcia, żeby też móc to umieścić w jutrzejszym vlogu, ale tak, no, dajcie znać, co wy sądzicie, na jaką walkę najbardziej czekacie. No ja chyba nikogo nie zaskoczę, najbardziej czekam na ten main event. No i Cody i Seth przegrywają, tak po prostu. Tutaj też może dojść do jakiejś interwencji Bloodline, prawda? Przybiegnie sfrustrowany Jimmy, znów Solo Sikoa się pojawi prosto znikąd, no oby nikt inny, nie? Wydaje mi się, że karta na drugą noc jest zdecydowanie mocniejsza, bo w końcu tam będzie broniony pas Setha, będzie broniony pas WWE, jeszcze LA Knight kontra Styles, ale ten main event robi robotę. I dobra, dla tych, co wysłuchali mnie do samego końca, mam taki mały konkurs, nie wiem, mały giveaway, przywiozę stąd jakieś, nie wiem, dwie, trzy pamiątki.
I mam do was prośbę. To będzie trochę głupie, ale chcę, żebyście mnie rozbawili. Później sobie to poprzeglądam. Przedstawcie mi wasz najśmieszniejszy, taki najgłupszy scenariusz na wynik main eventu nocy drugiej, czyli Cody Rhodes kontra The Rock. Kilka zdań naprawdę, niech to mnie rozśmieszy. Później zapiszę sobie niki tych osób, zapiszę konta i dam wam znać, jak będę się z wami kontaktował, ale takie 2-3 komentarze sobie wybiorę, docenię te osoby, które właśnie są tutaj i oglądają do samego końca. Dziękuję w ogóle, że jesteście na tym kanale związanym z WWE, to wiele dla mnie znaczy i cieszę się, że razem możemy teraz przeżywać te emocje, więc mówię, najgłupszy scenariusz na main event drugiej nocy, nie wiem, raczej nikt z zaświatów powracać nie będzie, ale takie klimaty mocno fantasy. Mam nadzieję, że będziemy się wszyscy dzisiaj dobrze bawić. Trzymajcie się, do usłyszenia jutro. Cześć!